My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Swoją ulubioną kombinację przekąsek. Chciałby jeszcze grzać się w tym cieple, ale wiedział, że musi wstać i iść do domu. W tej chwili jednak przed Chongmenem ponownie wyrósł niedźwiedź. Z papierowym kubkiem, prawdopodobnie wypełnionym lodem w jednej ręce i kukurydzianą herbatą w drugiej. Oh my god. Wyglądał na starszego o dziesięć lat.
Zrobiłam część prezentacji i sobie wgrywam w M S P, a tu mi się strasznie zamuliła gra.
No i sobie zobaczyłem fragmenty maksymalnie.
Ja do Was się odzywam dopiero po dziewiętnastej, jest dwie po. W ciągu dnia ogarnęłam trochę prezentacji i pomyliła mi się żołnierz z cywilem i będę musiała coś pokombinować. Się do Was odzywałam, kiedy grałam w M S P, chociaż tam ogarnęłam zadania halloweenowe, zadania takie co kilka dni, co się pojawiają. Trochę się zarobiło kasy, wiadomo. Yy, chciałam złożyć zamówienie na Empik Photo za pomocą, zapłacić kartą podrękową z Empik, to jednak nie mogłam i nie mogę sobie poradzić z anulacją zamówienia. Yy, w tym mam problem. Byłam na rolkach yy, pomiędzy jedną sesją moich uzupełniania notatek, a drugą. Yy, właśnie pomiędzy tymi sesjami byłam. Yy, wczoraj byłam dosyć szybko w domu, gdyż mieliśmy skróconą lekcję, bo mieli pasowanie, bo klas pierwszych, pasowanie. Yy, wtedy udało mi się Zmonto- zmontować gameplaya, który jutro będzie o czternastej trzydzieści. Dzisiaj mamy dwunastego października, jutro jest trzynastego. O trzynastego będziecie widzieć i ja to wstawię w późniejszym czasie. A w środę szesnastego będzie kolejny trip. Trip vlog po tygodniu. Nagrałam go tydzień, właśnie w tym tygodniu. I to jest mojej wycieczki, które muszę zdjęcie popoprawiać, bo na miniaturce dałam niepoprawione. Ym, mam do ogarnięcia częściowo ciuchy i się przygotować. Dzisiaj jeszcze audiobooka słuchałam, jak wam pokazywałam, tylko że słuchałam, słuchałam, przysnęło mi się i budzę się, głośnik miałam wyłączony, bo padła bateria. Chciałam go naładować, dzisiaj sobie go dosłucham. Zostało mi zrobić Duolingo, jak to codziennie. I yy, dzisiaj udało mi się też skończyć rozdział, wychodząc za kwiatami, czyli wszystko o mnie. Wczoraj zaczęłam pisać, dzisiaj dokończyłam pisanie, więc... Yy, więc no. Wczoraj też byłam na takim spacerku od mojej przyjaciółki, z przyjaciółką byłyśmy od jej domu. Ja przyjechałam do niej rowerem, później poszłyśmy pieszo od jej domu do końca wioski i z powrotem. Wiadomo, update'ik szybki, trzeba pogadać, chociaż my w szkole nie za bardzo nie, chyba że jej wbijam na zajęcia dodatkowe, kiedy nie mam W F u. I to jest śmieszne, ja po prostu ty wbijam cię, ona czemu ja? Bo nie mam lekcji. Yy, ogólnie moje książki już trzy zniknęły. Znaczy nie, że zniknęły, tylko że są w pożyczeniu. I miałam dwa razy zanim wystygnie kawa. Kawa. To było tak, że mówię, że ja mam. Ja pytam pani, mówię, jaką słucham i z jakiego kraju pani? Moja pani od Anglika pomyliła kraje, skąd jest zanim wystygnie kawa. Ja poprawiam pani, moja wychowawczyni się w tym sensie, że dostałam na koniec roku. Ja mówię, a mam jeszcze jedną. I przynoszę na czwartek. To było w czwartek, kiedy mieliśmy mieć kartkówkę, a nie mieliśmy. I tak pani się pyta, mam książkę? Mam. Siedzi ze mną wspomagająca, to wzięła, e, przejrzała. Czyli mówi, przeczy... jak to, nie jestem na trzydziestej stronie, no wciągające. I mówię, ja mam jeszcze jedną drugą sztukę z, z, z zaznacznikami. Ja mówię, nie, nie będzie mi przeszkadzać. Książka balijska jest u mojej koleżanki, ja mam drugi tom. Na razie słucham. Jeszcze muszę skończyć czytać yy, Smak gorzkiej czekolady, ale coś się nie umiem zabrać. I na razie słucham Nietuzinkowy sklep całodobowy i bardzo mi się szybko słucha. Rozdziałów jest chyba około dziesięć. Bardzo mi się dobrze słucha.
Lubię takie zwykłe, takie chudziutkie książeczki. Właśnie w Azji oni takie chudsze robią. Typu fotograf utracone wspomnienie jest dosyć chudziutki, takie dwieście trzysta stron. dwieście ileś, dwieście ileś do trzystu ileś stron. No nie powiem ile, nie chce mi się zerkać. Zanim wystygnie kawa, jest chudziutka. Teraz będzie na koniec października wychodził czwarty, ostatni tom. I mam go w planach kupić i to będę wtedy kupować, gdy kupuję drugą część Noce za nocami i a jak miało, miało, miało być jak w bajce. No, słyszałam dobre opinie i dlatego. I nie mam jeszcze planów do książek do kupienia. Wczoraj wyobraźcie sobie, że moja ciotka napisała yy, o jakiejś książce jeszcze by mogła ode mnie pożyczyć, bo widziała ten filmik właśnie, który kupiłam. Jej tłumaczę, jakie mam gatunki. I ja wam tutaj fragment ten. Yy, ja piszę mojemu kuzynowi, jej synowi, to że yy, o książki, nie? Tak on odczytywał. Mojej cioci pisze, słuchajcie, pisze, mam najwięcej książek dla młodzieży, w domu są dwie serie z literatury pięknej obcej, znaczy powinnam napisać trzy. E, pisze, gdzie śpiewają mraki z wątkiem kryminalnym, zanim wystygnie kawę, na razie jest w trakcie pożyczenia, fotograf utracone wspomnień. Do tego mam jedną dylogię, którą dostałam na koniec pierwszej, pierwszej klasy i to jest reguła pożądania inwalidzkiej, pierwszy zarodek, ale pierwszy tam jest pożyczony. Zakupiłam ostatnio same kontynuacje trzecia. No widziałam, Fala Marii Krasowskiej, jeszcze dwie, o, dwie jej masz. Jak przyjedę, to mi pokażesz, na pewno coś będzie. Yy, jeszcze mam książkę, ja wam powiem. No wam może okładkę pokażę. Mama kupiła, próbowałam mnie przekonać do czytania, ale ja się krępowałam. I to się nazywa... Czekajcie. Urodziłem się, się pewnego. I z książek, jaką mam w domu, nie wiem jaki gatunek, musiałam pogooglować. To się nazywa Urodziłem się pewnego błękitnego dnia, czyli z pamiętnika z nadzwyczajnego umysłu. To ja mam w miękkiej akurat. Inny autor ma jeszcze. Ja wam pokażę, bo to wygląda. Ja taką mam. Bo to jest Urodziłem się pewnego błękitnego dnia. Taka biograficzna i próbowali mnie przekonać jednak, że im coś nie wyszło. I nie jestem przekonana, a książka jest trzy dychy, tak? Ja mam, jest okład, jest, a, bo jest twarda, ja mam taką, nie mam, tylko z jakiego to gatunku właściwie.
Więc ja ostatnio patrzyłam jakieś stroje, widziałam, w Empiku nawet stroje dostaniecie. Patrzyłam na przykład małe, małe życie, yy, jakieś yy, Lego kwiatuszki, ciało chore emocjami, na przykład książkę, butelkę z One Piece'ami by, yy, wyskoczyła, szkatułka na organizer, na kosmetyki, stroje, tutaj mamy różne kostiumy i jakieś kajdanki, na przykład znalazłam cosplaye, nawet nie wiedziałam, że w Empiku takie coś można dostać. I a w bibliotece ja mam zakupioną też, ja mam tak, jak mówiłam, a miało, a miało być jak w bajce, to słyszałam ok opinię, no co aż powietrzność najpierw muszę przeczytać Nocy za nocami, chociaż to jest grube. I zanim, wystygnie, zanim się pożegnamy, czyli zanim wystygnie kawa, a rekomendują mi zawsze Kitsune trzynaście opowieści o lisach, nie wiem dlaczego. Yy, tutaj jeszcze z rekomendacji mam Heartstopper, który mam w, w tej pierwszej wersji, a nie w tej, a nie w tej drugiej. Jeszcze mam lepiej niż wczoraj, jakieś edukacyjne. Yy, więc no. Ogarnięte, ogarnięte. Guys, przypomniał mi się mój jeden z czatów, yy, rozmów z czatem G P T na temat, wam tutaj przy, przytoczę coś, było interesujące. Przypomniało mi się, jak przeglądałam coś i mm, słuchajcie, yy, słuchajcie, ja przytoczę wam historię z Brother Without a Tomorrow, czyli autor Blinka, Mani, Smyrna Capri, e, Open Board. I man, i słuchajcie, on mi tu poknocił. Zaraz wam e, e, czekajcie. E, e, Brother with a Tomorrow. E, najpierw mi walnął Lextan Once a World. I ja mam pytanie. I mnie to kurde, za przeproszeniem jakieś masochizm. Później mam jakiś romans biurowy, Here for It. Później mam At the End of the Road. <laughs> Nawet nie kojarzę. Później mi wrzucił mniej polecane, to jest Mistake jakiś, Ghost Date i Hands Off. A z tytułów dwadzieścia trzy na przykład do, jeśli chodzi, <laughs> wiecie, bo ja tu pisałam o tytułu Brother with Us Tomorrow, jakich nie, uwzględniając nowe tytuły. A nowy tytuł, uwaga, ChatGPT się walnął. My Perfect Boss.
<laughs> I to jest tak głupie, ja, ale to mm, G P T napisał dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Za przeproszeniem, w dwudziestym, dwudziestym ja to czytałam. Eee, więc G P T ma takie błędy wam, że nie powiem. Na przykład tutaj mi pisze Mania, romantyczny dramat. Eee, eee, Żadnych jak to stwierdził. E, Mania, kurde, nie wiem, czy opis się zgadza. Właśnie Mania to bardziej to jest mafioza, tak, Madeleine jak to pisze. High School by Desire, na przykład dramat tajemnicy relacja międzyludzkie. O, czekajcie. Open board w ogóle poknocił. Smyrna and Capri, różnice pokry... Smyrna and Capri. G P T to jednak jest osoba, czat, który nie ma dokładnych innych. A na przykład tutaj mam, yy, yy, jakie mam w polecach, a jakich nie polecasz. Polecanie. Pierwszy znowu wrzucił Killing Stalking, a ja piszę tak. Yy, słuchajcie, piszę, że a, numer jeden w polecanych nie jest zaliczany przez autorkę. I G P T pisze, że nie sklasyfikowane, nie klasyfikuje swojej pracy, choć wiele osób interpretuje. Słuchajcie, tak, i tutaj mam mm, tytuł, które miało premierę, czyli jakie webtoony polecę. To zaczniemy tak. Similarity Career to, to nawet ok, Love is a Solution. To co chyba nie jest duży hype. Sang, Sang, czyli tam szkolne. Chociaż jedna strona mnie na Pinterestie przyznaje. Będzie Alex, nie wiem czemu na początku. <laughs> Okej, tematyka. Może się nie będę rozpowiadać, bo mnie YouTube pozwie, tak? E, hmm. E, do mnie to bottom oczywiście. Dlaczego plusy? Które mniej polecam. E, Paint of the Nazi. O, początek. To jest motyw historyczny, a wiadomo, przemoc, coś tam, relacja. I zostałem wciągnięty z książki. Love, Love Shot to na przykład mniej polecam Blood Bank, Under the Green Light, chociaż Under the Green Light zaczęło wychodzić. Ja jak czytałam Jaxa, to było Walk on Water, za przeproszeniem.
Więc tutaj miałam jeszcze ciekawsze pytania, które polecam na przykład raz, bo to jest Zmierzch Twilight Out of Focus, pomylił ro rok, bo tutaj jest dwadzieścia trzy, a nie dwadzieścia cztery. E, tutaj no podał. Hmm, musiałam nawet sprawdzać jakiś tytuł. Tu jeszcze polecam. Yy, pamiętam. O Jezus Maria. Na czym ja stanęłam? Czyli jak G P T... Czekajcie, bez... Co tam? Eee... Polecane tytuły zależności. No nie, nie tłumacz. Eee, weź mi przetłumaczyło. I bym poleca. I uwaga, mnie rozśmieszyło. Eee, <laughs> czekajcie. <laughs> G P T poleca na początek. Znaczy, jakie poleca, a nie. Znaczy, nie chodzi jakie poleca i klimat. Mm, nie tytuły, choć klimat, coś tam, coś tam, coś tam. Tutaj jest kolejny tytuł, kolejnym. Eee, to później jakie poleca, jakie są polubione postacie, nieulubione i masz mieszane uczucia. Wykorzystał dwie z jednej serii i było to dosyć śmieszne. Jeśli mam kilka ulubionych postaci i tu piszę tak. Wiadomo, z tego gatunku jak to piszę, nagle zaczyna. Pomodao coś i tu było. I nagle tak. Masz Yashiro opis? Z zero Habata, Habata, Kanai. Nie potrafię wymówić. I później e, masz mniej, a nawet znienawidzone postacie. To uwaga. Wchodzisz, idę dalej, znowu Yashiro, nie wiem. I później piszę, a jakie masz mieszane uczucia? Tutaj ma na napis, nie wiem czemu wymylił. E, dwa razy Sergio, jeśli chodzi. Yashiro trzeci raz domek i dwa razy. A tych tytułów, które ja kojarzę, wiadomo. Yy, o, dobra, później. A czy masz yy, tytuły, które wychodziły, ja mu tam yy, nie kontynuację i postacie, z której wymienił tytuł siedemnastego jest. Yy, yy, no tu ja się stanęłam. Tu, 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 tu. Yy, jest Kanoka, Haba, Hanka jest w Polsce, już druga część nowelki wychodzi. Wyszła nawet. Chciałam kupić, stwierdziłam, jesteś za mała, jestem za młoda. Przemyślenia na przykład, y, tutaj Maokai się nazywa Welcome Home. Y, y, plusy, minusy. I tutaj piszę, że hmm.
No dobra. Rozgadałam się na osiem minut. ChatGPT czasami nie ogarnia życia. I myślałam, że parę na Wattpad. What? Rozgadałam się znowu. Drugi urywek. Mi się chyba będzie problemy z przesyłaniem będę miała. E, witam się z wami przed siedemnastą w niedzielkę. I teraz się zabiorę za montaż tego vloga. Już od mam za... Od dwóch godzin mam, dwóch i pół godzin mam. Yy, Powrót do mister Planet, odcinek trzeci. I o, nie wiedziałam, taka dzisiaj jest okładeczka, robiłam artbooka, nie byłam na koncie. Później sobie wejdę tam ogarnę i nie usuń. I napisałam rozdział. Poczekajcie, muszę zmontować moje pliki. Bum, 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 bum. Będę zajmować się montowaniem. A następna miniaturka, ale wy będziecie widzieć to, tego vloga wstawię później. A wy będziecie widzieć vloga z tą miniatureczką, która wyszła mi pięknie. Chociaż pomnik Mickiewicza jest dosyć... Biedny Mickiewicz, biedny krzywy jeszcze. A więc ja się zabieram za... Czekajcie, muszę sprawdzić, czy mi się wszystkie długi... Dobra, wszystko mam? Mam. Idę montować. Patrzcie, kto mi przyszedł. Misiu, tu jestem. Tak, nie widać jej. Gdy twój pies nie ma co robić. Stwierdzam jedno. Odkurza mi, odkurza mi podłogę. Misiu! O, i się z nią nie dogadasz. Jessie! Yes! Jak się dogadać tu z psem? Jessie! Nie chodź tu! I trzeba odziumować psa. Eee, wiecie co? Wzięła mnie refleksja na temat żarcików z TikToka, które są już się około trzy lata kręcą i one mnie dobijają do szlaku. Jak chcę znaleźć tytuł z ulubionej serii w D C, nie, zawsze wywala mi to, co ja nie lubię. Typu teraz miałam filmik ja, ty plus coś tam, jakiś tytuł i ktoś tam, osoba, która wstawia i ty plus ja, patrzę na okładkę, ja żartuję sobie i ja piszę, że nie będę brać sobie po raz drugi psychę, czy coś takiego.
I ktoś zrobił żarcik jak typu, co polecacie i piszą ten sam tytuł. Nie będę tu się odwoływać dokładnie do których. No te żarciki niektóre osoby wiedzą, o co chodzi. I ja piszę yy, ry, coś tam o psyce? W ogóle mi yy, psychiczny jesteś. A tu ktoś stwierdził, że zdrowie psychiczne. Czy coś, a, a weź mi napisali, bo tam polecali tytuł właśnie nieodpowiedni dla młodszych. I tak sobie dyskutujemy. Ja nie rozumiem tych żarcików do dzisiaj. One mnie wkurzają. Nie ma takich tytułów, które naprawdę są godne, tylko powtarzają się te same. A dzisiaj moim odkryciem było... Poczekajcie. Dzisiaj moim odkryciem yy, to było dzisiaj? To były... To. Żeby nie wyjaśniać, ten rozdział będę uzupełniać na, na opowiadaniu. A co się kryje pod tymi liczbami, to się w końcu. Na przykładzie rozdziału dziesiątego to jest jeden z webtoonów, które ja czytałam. I tak sobie przejrzałam kilka stronek i moje podejrzenia okazały się prawdziwe. Yy, bo sobie wyobraźcie, że pod tymi cyferkami kryją się spicy scen, rozdział spicy scenami. I miałam pisać na TikToku, ale stwierdziłam, że nie. A ludzie nie potrafią wyjaśnić. I piszą na przykładzie innego webtoona, Darkfall. Ja nie czytam, ja po prostu nie, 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 nie. To ktoś pisze, że prawie cała historia. Ja bym tak nie mogła, ja muszę mieć tak. I historia, a to może być dodatkiem spicy. I moje podejrzenia po około dwóch latach się sprawdziły. I to jest dziwne. Ja jestem dzisiaj jakoś dziwnie zmęczona. Nie wiem, czy przez pogodę, czy coś. Ja dzisiaj rano ćwiczyłam. Ale mnie do... Yy, wiecie, ja nawet nie mogę siedzieć. Yy, czekajcie. Nie mogę sobie normalnie usiąść tak. Tak, bo mnie mięśnie z tyłu bolą i yy, nie mogę się normalnie schylać od tamtego tygodnia i mam problemy z mięśniami. Nie wiem, czy iść do lekarza. Męczę się drugi tydzień. Wiecie, bo jak będę musiała się na praktykach schylać i będę tak wolno robić, bo mam nadwyrężone mięśnie, tak? Nie wiem, czy po przewianiu yy, zeszło poniedziałkowym, nie ten poniedziałek co był, tylko jeszcze wcześniej, z tygodnia temu. Czy, czy po prostu mi się mięśnie nadwyrężyły, a ja na W F-ie jedynie to ćwiczyłam. Czekajcie, ja ćwiczyłam tylko w czwartek, bo w tamten, w ten czwartek, bo w tamten nie miałam, worka zapomniałam.
Yy, I dzisiaj sobie uświadomiłam, że ja worka, yy, że wczoraj sobie uświadomiłam, że ja worka w czwartek nie wzięłam. I wiecie, ten mój worek na W F prawie został w sto dziewięć. I tak sobie, worek, panią, worka zapomniałam. I takie, ja nie wiem, mówię zaniki pamięci, jak pamiętam, jak z kimś rozmawiamy i coś tam, tak sobie w czwartek uświadomiłam, że worka nie wzięłam z W F-u. I ja takie, mówię, zaniki pamięci, takie, też tak mam. Um, co by tu jeszcze powiedzieć? Przesłuchałam cały audiobook, nietuzinkowy sklep całodobowy. I skrótowo jest na moim I G relacja z dzisiaj, będzie do jutra dostępna. A z wrażenia mam takie, naprawdę wartościowa książka, mi się podobało. Wiecie, tylko mnie wkurzyła zmiana lektor czytającego pod koniec w ostatnich rozdziałach i mnie to wkurzyło, ale to było pewnie na potrzeby, bo było z perspektywy naszego Nowka. Tak, historia pokaz- y, mamy kilka zlepek historii, które łączą się w całość. I w całość, jeżeli byście chcieli recenzję czy coś, to dajcie mi znać w komentarzu, bądź gdzie, bądź gdzie indziej. A i pytanie do osób, o do was ogólnie. Kto uwielbia mi dawać łapki w dół, żeby mi zniżać zasięgi? Jeżeli to są dzieci z mojej siostry klasy, wąt z kanału. A jeżeli komuś nie pasuje, to okej, ale nie takie, że pod każdym prawie filmem sprawdzasz na kompie jedna łapka, pod jednym jakimś vlogiem dwie. Jak są niektóre rolki, które się wybijały, to było kilka, to okej, ale pod tymi nowymi ciągle widzę. Tak. Zasięgi mi spadają. Yy, tutaj pytanie do wszystkim, czy co, co wam nie pasuje, yy, co tu zmienić. Szczerze nie wiem, co w ludzi stąpiło, żeby mi zniżać zasięgi. E, dobrze, moi drodzy, ja powoli, ja będę już kończyła, gdyż materiałów w tym weekend vlogu wyszło mi najwięcej niż dotychczas. Ten vlog się będzie chyba ciągnął do pół godziny. Przez to, że ja dużo rozmawiam do tej kamery, chociaż zazwyczaj tego nie robię. E, także więc ja będę za niedługo się szykowała, wiecie, jestem trochę zmęczona, tak jak mówiłam. I żeby nie przedłużać tego końca, to dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak tak, to pozostawcie po sobie typu łapeczkę w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Zapraszam na inne play, na inne filmy oraz playlisty, które znajdują się na kanale. Wszystkie media społecznościowe, łącznie z moim profilem na Spotify, gdzie są moje cztery playlisty oraz strona moja facebookowa strona mam podane w opisie.
Możecie podrzucać mi pomysły na filmy czy coś i widzimy się w następnym filmie. Wy ten film widzicie, będziecie widzieć yy, od yy, po czternastym, po właściwie po szesnastym, po szesnastym, bo szesnastego mamy, od szesnastego dostępne będzie dla Was yy, Poznań, yy, mój dzień w Poznaniu, a ten vlog można wstawić w przyszły weekend. Zobaczę. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.